Dzień dobry Państwu. Naszym gościem dzisiaj jest pan King Kong, który niedawno przyjechał prosto z Afryki. Spróbujemy się dowiedzieć o zwyczajach panujących w tamtym kraju i o różnicach w naszym kraju. Może na początek powie nam pan, od jak dawna przebywa pan w Polsce?
W Polsce jestem od niedawna.
Tak.
Przyjechałem dopiero tydzień temu, bo się dowiedziałem, że tutaj jest takie Hollywood.
Aha, to rozumiem, że zamierza pan grać jakąś główną rolę w filmie w naszym kraju, tak?
No właśnie dlatego przyjechałem.
A czym pan się zajmował, będąc w swoim kraju? W Afryce.
Ja tam mam rodzinę do utrzymania. Mam kobietę jedną i drugą i trzecią też. No i mamy 11 dzieciów. I musiałem tam pożywienie dla nich szukać. No i polowałem. Polowałem na dzikie zwierzęta.
Aha. A w czym, w jakim domostwie tam żeście mieszkali?
No mieliśmy taką chatkę, a taką niedużą. No i ciasno tam było. No i tak.
To rozumiem, że pan, jak wcześniej rozmawialiśmy, pan mieszkał w miejscowości zwanej Hatakumba, tak?
Dokładnie.
A jak ten szczep, te plemię pana się nazywało tam?
Moje plemię nazywało się Lung Lung Lang, a ja tam byłem głównym wodzem i jestem King Kong.
A teraz, jak już głównego wodza szczep stracił, to kto tam dowodzi?
Ja myślę, że mój Brat.
Przyrodni brat, tak?
Tak.
Aha. A będąc tu w naszym kraju, czy spotkał się pan już może z jakąś taką dyskryminacją rasistowską, taką, takie coś w tym rodzaju, takie rasowe, takie, na tle rasowym, kolor skóry?
No, jak przez miasto przechodziłem, takie duże domy, takie domki, takie duże, nie są. Tam ludzie, dzieci, małe dziecka, to tam za krzyż miały w ręce i tak goniły za mną i rzucały we mnie bananami.
No to jak pan się tu czuje tu w naszym kraju jako obcokrajowiec?
No tak, jak to tak obcokrajowiec, czuję się tak obco.
Tak obco.
Ale tak słyszałem, bo tam do nas, tam do Afryki, tam do Yongjiang przyjechał jakiś biały i powiedział, że tutaj właśnie w tym kraju można zrobić karierę.
O. A, karierę. To pan tu przyjechał zdobywać karierę, pieniądze.
Ta kobiety,
A kobiety nasze polskie. A podobają się panu nasze polskie kobiety?
ale one śliczne są.
No i podobno są dobrymi żonami. A jak tam afrykańskie kobiety? Są dobrymi żonami czy nie?
A są posłuszne. Jak coś powie, to zrobi, dzieciakami, dziećmi już się zajmuje. No.
A może pan powie coś o zwyczajach panujących, jakichś tradycjach takich afrykańskich? Co tam robicie tak na co dzień, jakie są zwyczaje?
Po prostu rano wstajemy. Jeżeli nie ma czegoś do jedzenia z poprzedniego dnia, to wtedy się idzie na polowanie. Polowanie.
Upoluję. Później kobieta zrobi am. Zjemy. Później idziemy pić ze znajomymi. Takie picie.
A jakie trunki tam najczęściej tak pijacie, tak?
A to tam pijemy siąg siąg. Później to ciąg, sing sing. I
A siung, siang, sing.
bang bang. I ten. I później tak w głowie tak jakoś tak. No.
No rozumiem. No to czas nasz ubiega końcowi. Podziękujemy naszemu gościowi i życzymy, żeby się wszystko dobrze w naszym kraju, żeby się podobało, żeby jakoś no, pan stanął na nogi i żeby udało się panu zagrać w tej głównej roli. Dziękujemy bardzo.
Ja.